Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Grzegorz Jaszczurowski. Próba przeciwności. Pożar uczuć wybuchł w nocne niebo gwałtownie. Sypnął kaskadami iskier, mieszając je z gwiazdami, jak dobry keks bakaliami na urodziny miłości. Ogień namiętnie oświetlił okoliczne trawy, potworny żar topił czarne powietrze. Uczucia w euforycznym transie szalały, wierzgały jak flagi na wietrze. Uczucia tak piękne i czyste, jakie tylko żar oddać może, rdzeń żaru bielił się prężnie, sycony pożądaniem splątanych uczuć w węzły gordyjskie nie do rozplątania. Nic tego nie chce, nic tego nie czeka, żądza paliwem ognie podsyca. Do skraju szaleństwa, do granic wytrzymania. Jasności myślenia? O tym mowy nie ma. Myśli spaliły się pierwsze. Zostały niepalne instynkty. Pożar miłości pióropusz płomieni ozdabia. Jeszcze. Aż nadejdzie godzina próby. Już nadciąga cielsko tłustej chmury, wiatrem na linie ciągnięty opasły wór. Gaśnica namiętności z sykiem gasi iskry w kłębach gorącej pary ulatującego pragnienia. Jeszcze rdzeń miłości dzielnie walczy, odpiera hordy wrogiej gaśnicy czułości. Opasły cepelin chmury, pełen złej wody, przesłonił blask księżyca. Siąpił wilgoć z rozmysłem powoli, na tlący się żar miłości, delektując się ucztą niszczenia piękna, delikatnego uczucia wystawionego na próbę przeciwności.
Skarb kochania przykryła skorupa zgaszonych snopów iskier. Jeszcze w głębi, w ziemię wgryziona, tli się ostatnia iskra już bardzo słaba. Czy przeżyje nalot deszczu zniechęcenia? Czy wytrwa? Tylko strzęp końca chmury księżyc jeszcze przesłania. Wtem nachylają się usta. Nadzieja powraca dla konającego uczucia. Delikatny oddech żar podnieca. Może się uda? Czytał Bogdan Dmowski.